Straż Miejska we Wrocławiu nie chce zakładać blokad na koła. W dodatku w związku z nieprawidłowym parkowaniem funkcjonariusze dają za dużo pouczeń i za mało mandatów. Z tak skandaliczną sytuacją mamy do czynienia obecnie we Wrocławiu. Już wyjaśniam, o co chodzi. Posłuchajcie do końca. Na jednej z ostatnich sesji Rady Miasta radny Jakub Nowotarski zwrócił uwagę komendantowi Straży Miejskiej, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku założyli tylko sześćset blokad, tymczasem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku założyli ich cztery tysiące osiemset. Radny miał też pretensje, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku szansa na pouczenie za złe parkowanie wynosiła piętnaście procent, tymczasem w dwa tysiące dwudziestym czwartym szansa na pouczenie za to przewinienie wzrosła aż do trzydziestu procent. Radny podkreślił, że taka praktyka ma odzwierciedlenie w przychodach miasta. Komendant wyjaśnił przyczyny takiego stanu rzeczy, wskazując między innymi na to, że obecnie znacznie więcej miejsc jest osłupkowanych. Poza tym blokad nie można zakładać w każdym miejscu. Zwrócił również uwagę na braki kadrowe, a ponadto podkreślił, że swoją rolę dla statystyk odegrało też zagrożenie powodzią. Jednak radny Jakub Nowotarski nadal kwestionował skuteczność pouczania kierowców. Oczekiwał również od komendanta, aby ten zobowiązał się, że przekaże swoim podwładnym odpowiednie instrukcje, czyli mniej pouczeń, więcej blokad i mandatów. Komendant stanowczo zaprzeczył, stwierdzając, że każdy funkcjonariusz powinien samodzielnie podjąć decyzję, jakie środki zastosować w danym przypadku. Komendant podkreślił również, że nie wolno mu nakazywać, w jaki sposób mają postępować funkcjonariusze. Z mojej strony szacunek dla pana komendanta, bo dokładnie tak to powinno działać. Służby powinny być całkowicie niezależne od oczekiwań polityków, niezależnie od tego, czy mówimy o szczeblu rządowym czy samorządowym.